Halo, halo, dzień dobry. Ewa Gonia, dietetyk. Witam Was serdecznie. Nieustannie zapraszam do subskrypcji kanału. Dzisiaj temat, który mam nadzieję zmobilizuje Was, no jest początek roku, do tego, żeby wykonywać przynajmniej raz w roku badania krwi, badanie morfologiczne, taki przynajmniej, wiecie, ten pakiet podstawowy. To, co obserwuję, to wyraźny wzrost zmęczenia w narodzie, tak? Naprawdę coś takiego jest, że jemy byle jak, pracujemy dużo, czujemy się zmęczeni, mamy spadki nastrojów, mamy różnego rodzaju zaburzenia koncentracji, wypadają nam włosy, łamią się paznokcie. Naprawdę tego jest sporo. I robienie sobie takich podstawowych badań morfologicznych w ramach jakby profilaktyki, dowiedzenia się, co z nami jest, ma sens. I do tego chciałabym was na, bardzo, bardzo namówić, bo w momencie, kiedy już naprawdę czujemy się, możemy przegapić ten moment, kiedy objawy uciążliwe, na przykład takie zmęczenie, czy brak koncentracji, czy, czy takie niewypoczywanie, tak, pomimo tego, że się wysypiamy, że można przegapić ten moment, kiedy można jeśli, jeśli to wyregulować po prostu poprawiając swój jadłospis, zmieniając nieco żywienie i nieco swoje zachowania w ciągu dnia, również, no nie tylko zachowania żywieniowe, ale również te dotyczące tego, w jaki sposób działamy. A powiem wam, że bardzo często wydaje nam się, że jesteśmy nerwowi, bo mamy dużo na głowie. Niekoniecznie tak być musi i zdecydowanie łatwiej jest reagować na to szybkie tempo, tempo życia, kiedy organizm, jako ta maszyna, tak, te wszystkie procesy metaboliczne, no ma takie, no, na takim dobrym, średnim przynajmniej poziomie, już nie mówię o takim wysokim, tak, poziomie sprawności. Dzisiaj o anemii, dlatego że po pierwsze nie podoba mi się pewnego rodzaju schematyczne podejście do tematu i taka, yy, i taka wy-, wybiórcza diagnostyka. To jest niedobre i chciałabym, żebyście yy, zastanowili się, czy w momencie, kiedy idziecie na badania krwi, nie warto faktycznie poprosić o to, żeby ten pakiet został rozszerzony. Lekarz może ten pakiet rozszerzyć yy, badań podstawowych, ale nawet gdybyście nie otrzymali, że tak powiem, sympatycznego rozszerzenia pakietu, to naprawdę warto zainwestować kilkanaście złotych, żeby zrobić dodatkowe parametry. W przypadku anemii, słuchajcie, Bardzo często orzekana jest w oparciu o, o niepełne jednak wyniki badań. Najczęstsza, naj, najczęstszy rodzaj anemii, który przeżywamy my w ogóle ludzie, czyli taki, który, który dotyczy niedoboru żelaza, tak, i który wynika raczej z tego, że głupio jemy. No tu bym zrobiła kropkę, tak? Natomiast to, to nie jest dobrze, kiedy my coś z góry zakładamy. Jeżeli już nas ukują, tak, <laughs> w żyłę łokciową, to naprawdę to jest, to jest, to dotyczy na przykład badania, przepraszam, zrobię sobie wycieczkę do węglowodanów, tak, kiedy już was ukują i badacie poziom glukozy, żeby czuć się bezpiecznie, jeśli chodzi o y, profilaktykę przeciwcukrzycową, to samo badanie glukozy jest niewystarczające. Z tej samej próbki krwi należy zbadać również przynajmniej poziom insuliny, czyli glukoza, insulina. No i teraz y, robimy sobie badanie krwi, y, mówimy o tym, że jesteśmy słabi, że coś z tą koncentracją, tak, że w ogóle włosy wypadają, mamy spadki nastroju, tak, jesteśmy smutni, mamy bóle głowy. No i lekarz mówi, dobra, robimy morfologię, sprawdzimy, czy to czasem nie anemia. No i chciałabym powiedzieć, że anemia występuje nie tylko z powodu niedoboru żelaza, może występować również z powodu niedoboru witaminy B dwanaście i witaminy na przykład B dziewięć, czyli kwasu foliowego. A ponieważ coraz więcej osób, uwaga, wegetarianie, weganie, do was mówię, ale mówię też do seniorów, tak, do osób, które, no, bo babcia się zmęczyła, tak, bo mama jest zmęczona, nie mówię, że mama senior, ale babcia zmęczona, mama zmęczona, a to, bo to tyle pracy i w ogóle. No niekoniecznie, może to jest niedoborowość. Więc badając się, sprawdzajmy sobie poziom żelaza i sprawdzajmy sobie poziom witaminy B dwanaście. Kiedy już sprawdzamy sobie <laughs> poziom żelaza, to naprawdę polecam sprawdzić również poziom ferrytyny. Ferrytyna to jest taki... Mm, to jest białko, które wiąże żelazo i magazynuje je w wątrobie. To jest nasz magazyn żelaza. Zresztą witamina B dwanaście również w wątrobie może być magazynowana. To jest ważne, wiecie, dlatego że objawy dotyczące naszego, jeśli chodzi o anemię, naszego samopoczucia, nie mówię na razie o wynikach morfologii, ale naszego samopoczucia są bardzo podobne. Anemia spowodowana niedoborem żelaza, ona będzie się objawiała bladością, tak, słabymi paznokciami, wypadającymi włosami, zmęczeniem, spadkiem nastroju, bólami głowy, spadkiem apetytu, taką sennością, czasem dusznością. Na pewno z koncentracją nie jest tak, jak być powinno. Pojawiają się zawroty głowy, tak? I to, to jest bardzo podobne do tego, co dotyczy objawów związanych z niedoborem witaminy B dwanaście, czy, czy witaminy B dziewięć, czyli kwasu foliowego. Tutaj jeszcze mamy coś takiego, że oprócz, oprócz tego, co wymieniłam przy niedoborze żelaza, mamy również u panów na przykład impotencję, ale no, spadki nastroju są oczywiście, że tak. Takie charakterystyczne są różnego rodzaju drętwienia nóg i rąk, albo kłucie w opuszkach palców u stóp, tak? To też może być um, niedobór witamin z grupy B, zwłaszcza B dwanaście i B dziewięć, ale pojawiają się um, zaparcia i lub biegunki, tak? Mogą pojawić się nudności. Bardzo charakterystyczne jest pieczenie języka i utrata takiego czucia smaku, tak? To jest też dość charakterystyczne, więc warto na to, warto na to zwracać, wracać, zwracać uwagę. Więc jak już idziemy się ukuć, tak, i sprawdzamy siebie, bo, no bo nie czujemy się najlepiej, albo po prostu robimy sobie taki research raz do roku, do czego namawiam, to proponuję jednak te parametry sprawdzić. No i dostajemy te wyniki i znacznie więcej wiemy, tak, bo jeśli chodzi, jeśli wykonacie tylko i wyłącznie morfologię i zobaczycie, że obniżone są parametry, nie wiem, hemoglobiny, jest obniżony hematokryt, że objętość czerwonej krwinki, czyli M C V jest obniżone, że średnia objętość płytki, czyli M P V jest podwyższone, no to lekarz może domniemać, że mamy niedobór żelaza. Ale wiecie, jeśli chodzi o M C V i M P V, to, to te wyniki są bardzo podobne przy niedoborze witaminy B dwanaście. Jest również obniżona hemoglobina, więc to jest takie trochę wróżenie z fusów, tym bardziej, że one mogą sobie towarzyszyć, tak, te, nie, te niedobory. No i nie można po prostu tak działać na zasadzie jakby no, przypuszczenia, tak, że no stawiam na to, ale nie badam tego drugiego. Chciałabym też powiedzieć, że jeśli chcielibyście zrobić te jeszcze bardziej rozszerzony sobie pak- pakiet te badań, to warto też sprawdzić transferynę, tak, czyli białko transportujące, to też nam daje obraz, z, jak, z jaką sytuacją mamy, mamy do czynienia. <clears throat> Czy, czy jakby te powody popadania w anemię, przy, na przykład przy, przy żelazie i przy witaminie B dwanaście, bardzo charakterystyczna jest skłonność do siniaków, tak? I, i jakby tutaj też no, trzeba wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Bardzo często powodem jest oczywiście dieta i tu jeszcze raz mówię, weganie, wegetarianie y, powinni absolutnie y, sprawdzać się na, jeśli chodzi o, y, o badania profilaktyczne, zwłaszcza o morfologię i ten pakiet, tak, y, który nam pokaże, jak wygląda y, gospodarka czerwono-krwinkowa. Ale możemy również brać pod uwagę złe wchłanianie, tak, zarówno żelaza i witaminy B dwanaście, czyli jakby w diecie jest wszystko ok, a i tak nie, nie wchłania się w odpowiedniej ilości żelazo, czy też, no bo musimy wiedzieć, co badamy, czy też witamina B dwanaście. To jest o tyle ważne, że dość często mamy do czynienia jakby z niedokwaszeniem żołądka i osoby, które są na tych dietach, które no, nie jedzą białka zwierzęcego, tak? Więc tutaj jakby no, może dojść do sytuacji, w której enzymy trawienne no, nie, bo, bo, bo podnosi się P H, tak? Czyli mówimy o tym, że, że nie mamy kwasu solnego już w żołądku, tylko no, po prostu to, to środowisko jest niewłaściwie zakwaszone, idzie w kierunku zasadowego P H, bo, bo mamy mało białka zwierzęcego i nie pojawiają się właściwe procesy, procesy, jeśli chodzi o enzymy trawienne, tak? No, właściwe, niewłaściwe. No, w każdym bądź razie to może doprowadzić do, do problemów, dlatego że kwas solny generalnie, który powinien być w żołądku, on musi oddzielić, na przykład w przypadku witaminy B dwanaście, musi oddzielić witaminę B dwanaście od białka, z którym ta witamina jest powiązana z naszym pożywieniem, tak? Czyli, czyli jak jemy jaja, czy produkty mleczne, tak? Czy osoby, które jedzą mięso, na przykład jedzą mięso, to najpierw enzym trawienny, yy, który działa tylko i wyłącznie prawidłowo w środowisku kwaśnym, tak? No, to jest enzym pepsyna, tak? To jest bardzo ważne, enzym trawienny pepsyna. Jeśli go nie będzie, no to ta witamina B dwanaście, czy na przykład żelazo, ono nie będzie, nie będzie wyodrębnione, tak? Nie będzie, jakby nie będzie ten, ten proces już na poziomie żołądka nie będzie przebiegał tak, jak, tak jak należy, no bo, no bo niestety będzie to utrudnione. To oczywiście osoby z grup, które prowadzą eliminację żywieniowe, ale również seniorzy. Należy zwracać uwagę na to, jak są diagnozowani seniorzy, który, którzy w ogóle z natury rzeczy jedzą mniej. Wiem, bo pracuję z, z seniorami. Trzeba naprawdę pilnować podaży białka w diecie, bo, bo jakby mniej się tego, tego zjada, tak? Chce się mniej jeść. Normy, jeśli chodzi o dla osób, które nie są aktywne, dzienne to jest zero przecinek osiem grama na jeden kilogram masy ciała, a ja wiem, że ludzie nie dojadają, tak, jeśli chodzi o, o, o podaż białka. Co jeszcze może być powodem te, tej anemii, tak, i to też y, powinno zostać zanalizowane. To może być jakieś niezidentyfikowane, wiemy, że <laughs> brzmi kosmicznie, ale krwawienie z układu pokarmowego. I tutaj też jest bardzo proste badanie, które ja już też wykonałam w tym roku, czyli badanie na y, krew utajoną w kale, tak? Można to sprawdzić. U pań duża strata, y, duża strata, bardzo obfite miesiączki, tak? I tutaj też trzeba patrzeć, kiedy idzie się na to badanie, y, na tą morfologię, żeby sobie sprawdzić y, parametry, bo no, pójść tuż po miesiączce czy w trakcie miesiączki to chyba nie jest najlepszy, najlepszy pomysł. Oczywiście, że, że no, utrudniają wchłanianie, tak, zarówno żelaza, jak i witamin z grupy B niewłaściwie pracujące jelita. No, jeśli mamy, nie wiem, choroby jelit, czy mamy jakieś choroby pasożytnicze, to również w ogóle wszystkie patogeny uwielbiają żelazo i tym się, tym się karmią, więc tutaj też mogą się pojawić takie spadki, spadki żelaza. No więc zobaczcie, sytuacja nie jest taka jeden do jednego, taka prościutka. Natomiast, aha, co jeszcze może obniżać wchłanianie y, na przykład żelaza, to leki, tak? Ale również wchłanianie witaminy B dwanaście. Więc y, to są inhibitory pompy protonowej, które dość często y, są stosowane. W przypadku, no na przykład leki na wrzody żołądka również będą powodowały gorsze wchłanianie. Jest też tak, że jeśli chodzi o wchłanianie witaminy B dwanaście, to na przykład oprócz tych inhibitorów kwasów, kwasu żołądkowego, czyli podobnie jak z, z żelazem, to przy witaminie B dwanaście również leki, które są stosowane na dnę moczanową, ale również leki stosowane przy cukrzycy czy insulinooporności, czyli metformina. W przeciwieństwie do żelaza, bo żelazo potrzebuje witaminy C, żeby, żeby dobrze się przyswajać, natomiast witamina B dwanaście nie potrzebuje, <laughs> więc to akurat jedzenie, które zawiera witaminę, witaminy z grup, witaminy z grupy B, dobrze nie łączyć jednak z suplementami, czy z, no, zwłaszcza z suplementami. Z pokarmem jest łatwiej, tak, zawierającym witaminę C, ale nie powinno się łączyć z suplementami wit- z witaminą C. Co jeszcze bym powiedziała? Powiedziałabym jeszcze, że, że, że bywa tak, że przy chorującej tarczycy, osoby, które chorują na przykład na niedoczynność tarczycy, a sześćdziesiąt procent z tych osób może cierpieć na niedobór żelaza i cierpi na niedobór żelaza, to powinno być badane, kochani. A wiem, że choroby tarczycy to nasz chleb powszedni, tak, widzę to oczywiście.
Niedokrwistość generalnie to, to, to nie jest nic innego jak stężenie, jak obniżenie stężenia hemoglobiny we krwi. No i za tym lecą wszystkie parametry, które również się obniżają, czyli erytrocyty, hematokryt, tak, czy potem żelazo, a czasem witamina B dwanaście, więc należałoby na to zwró- zwrócić, zwrócić bardzo, bardzo uwagę. Ta diagnostyka jest bardzo ważna. Jeśli chodzi o jedzenie, no to w przypadku, w przypadku żelaza, no to wygląda sytuacja w, w ten sposób, że mamy żelazo hemowe i niehemowe. Hemowe żaden problem wchłonąć, tak, pochodzenia zwierzęcego. Natomiast, no i tutaj mówię o, o mięsie, tak, o czerwonym mięsie, o podrobach, o, o białym mięsie, o rybach, żu-, również żółtko jaja, tak, tak, jak najbardziej to, to są produkty, które będą dostarczały żelaza hemowego. Natomiast żelazo niehemowe, to roślinne, ono, żeby się dobrze wchłaniało, ono potrzebuje towarzystwa witaminy C, to na pewno. I również ułatwia wchłanianie żelaza niehemowego cukier mleczny, czyli laktoza. To też warto wziąć pod uwagę. Dobrze też jest skonsultować się ze specjalistą, tak, z dietetykiem, z żywieniowcem, żeby sobie to wszystko fajnie poustalać. Co, gdzie jeszcze znajdziemy to żelazo nie, niehemowe? Oczywiście znajdziemy w, w pełnym ziarnie, tak? Znajdziemy w kaszach, znajdziemy w kakao, w strączkach, w różnego rodzaju pestkach, tak? Czyli no, znajdziemy też w lnie, znajdziemy w soi, w sezamie, tak? Też to będzie dla nas źródło, źródło żelaza. Natka pietruszki, papryka. Natka pietruszki i papryka w ogóle łączą w sobie żelazo i witaminę C. Cytrusy, zielone warzywa, tak, to wszystko jak najbardziej. Natomiast y, są też takie źródła, które podają, że wchłanianie żelaza poprawia się w obecności, w, jeśli w diecie mamy y, czosnek i cebulę, więc można. Pamiętajcie o, o kiszonkach, tak, jak najbardziej. Ważne jest, żeby ten żołądek zakwasić, zwłaszcza jeśli nie jecie mięsa, tak? Pamiętać o tym, że, że potrzebujemy tam kwasu solnego, żeby, żeby te procesy przebiegały tak, jak należy. Ale oczywiście w przypadku wegan, wegetarian trzeba wziąć pod uwagę, że no to jest tak, że w samych roślinach mamy takie składniki, które nazywane są składnikami antyodżywczymi i one, one, nie, one będą po prostu blokowały wchłanianie żelaza. I to jest, to jest kwas fitynowy, to są szczawiany i to niestety są polifenole. I dlatego y, trudna sztuka jedzenia na takich dietach ograniczających, no musi, po pierwsze trzeba mieć do tego cierpliwość, a po drugie faktycznie z dużą świadomością podchodzić do tego, żeby robić, robić badania, tak? Sprawdzać, jak wygląda, jak, jak my wyglą-, jak my wyglądamy. Jeśli chodzi o źródła, morfologicznie oczywiście, jeśli chodzi o, o, o źródła witaminy B dwanaście, no to oczywiście znowu mamy tutaj y, tylko i wyłącznie, moi drodzy, mięso, jaja y, i produkty mleczne, czyli tylko i wyłącznie y, możemy sobie dostarczyć y, witaminę B dwanaście z produktami pochodzenia zwierzęcego. Nie ma jej niestety w owocach, nie ma jej w warzywach. I tutaj bardzo nieodpowiedzialnym byłoby nie robienie sobie badania tej, tej, poziomu tej witaminy. Mam nadzieję, moi drodzy, aha, co można robić, tak? Można kupować oczywiście y, produkty, jest ich sporo i w Lidlu, i w Biedronce, które są fortyfikowane specjalnie, y, specjalnie dla, y, dla osób, które stosują diety ograniczające, fortyfikowane witaminą B dwanaście, czy też fortyfikowane żelazem, na przykład płatki kukurydziane są na pewno fortyfikowane żelazem, można takie kupić, więc tutaj potrzeba, potrzeba no po prostu planowania i robienia sobie badań. Zwracajcie uwagę na to, jak się czujecie, dlatego że poprawiając swój, <laughs> swoje zachowania żywieniowe, pozostajecie zdrowi. Tego Wam życzę. No i oczywiście zapraszam nieustannie do subskrypcji kanału, zapraszam do konsultacji. Jeśli takich potrzebujecie, proszę się ze mną skonsultować. Prowadzę również konsultacje online, więc y, prowadzę warsztaty. <laughs> Dzisiaj kisiłam kolejny raz buraka. Do tego zapras- zapraszam, do, do takiej pracy zapraszam kuchennej każdego, bo naprawdę jest kilka takich y, spraw, które warto, y, warto zastosować i trzymać się tego jako praktyki żywieniowej. Wszystkiego dobrego, y, pozdrawiam, do usłyszenia.